Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak trudno jest ci się rozstać z przedmiotami, które posiadasz, nawet jeśli już ich nie potrzebujesz? I wyobraź sobie Annę, 35-letnią projektantkę graficzną, która stoi przed szafą wypełnioną po brzegi ubraniami, z których w większości nie założyła od lat. I mimo to na samą myśl o pozbyciu się ich czuje ucisk w żołądku. I to jest właśnie efekt posiadania. I efekt posiadania, znany również jako endowment effect, to satysfakcjonujące i fascynujące zjawisko psychologiczne, które sprawia, że przypisujemy większą wartość rzeczom, które już mamy po prostu, i niż tym, które moglibyśmy kupić. I to jak taka magiczna różdżka, która sprawia, że zwykły kubek staje się po prostu bezcennym skarbem, tylko dlatego, że stoi na naszej półce i jakby ktoś nas podszedł i zapytał nas, żebyśmy go wycenili, to byśmy pewnie go przecenili. Więc wróćmy do Anny. Jej garderoba to istotny labirynt wspomnień i emocji. Każda sukienka, każdy szalik ma swoją historię. Tą bluzkę miałem na sobie, gdy poznałam Marka, myśli, trzymając wyblakły t-shirt. A w tej kurtce byłem na swojej pierwszej podróży do Paryża. Choć racjonalnie wie, że większość tych rzeczy jest niepotrzebna, już nawet w nie nie wejdzie, to emocjonalnie nie potrafi się z nimi rozstać. I efekt posiadania nie ogranicza się do tylko ubrań, czy jakichś biboletów, czy jakichś twoich rzeczy jakby w życiu. On dotyka dosłownie każdego aspektu naszego życia, od przedmiotów codziennego użytku, przez inwestycje, aż po relacje międzyludzkie. I badania pokazują, że ludzie są skłonni żądać znacznie wyższej ceny za przedmioty, które posiadają, niż gdyby byli gotowi zapłacić za te same rzeczy, gdyby mieli je po prostu kupić, nie posiadając ich. Więc jakie są konsekwencje tego zjawiska dla naszego samorozwoju, dla naszego rozwoju osobistego? I mogą być one dość poważne. I po pierwsze, efekt posiadania może znacząco utrudniać podejmowanie decyzji. Anna, mimo że marzy o przeprowadzce do mniejszego mieszkania, nie może się na to zdecydować, bo nie wie, co zrobić z tym całym nagromadzonym dobytkiem. I to może prowadzić do stagnacji. Po drugie, efekt posiadania może być przeszkodą w inwestycjach. Wyobraźmy sobie Piotra, który kupił akcje jakiejś firmy albo jakąś kryptowalutę. I mimo że firma albo krypto nie działa sobie najlepiej, a eksperci albo ci, co ci rzucają sygnały, radzą sprzedaż, to Piotr trzyma się kurczowo swoich udziałów, bo przecież tyle w to zainwestował. I to czasami może działać, czasami nie, ale ta w tym przypadku irracjonalna decyzja może prowadzić do znacznych strat finansowych. I po trzecie, emocjonalne przywiązanie do rzeczy może ograniczyć naszą otwartość na nowe doświadczenia. I Anna, zamiast odkrywać nowe pasje czy podróżować, spędza czas na pielęgnowaniu i organizowaniu swoich posiadłości. Więc jak wyrwać się z tej pułapki? I oto kilka strategii. Pierwsza rzecz, świadomość i refleksja. Jakby pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, że podlegamy takiemu efektowi i że on istnieje w życiu każdego z nas, więc regularnie zastanawiaj się, czy twoje decyzje są podyktowane Emocjami czy racjonalnym myśleniem. Praktyka minimalizmu. Spróbuj przez tydzień żyć tylko z najpotrzebniejszymi rzeczami i to pomoże Ci zrozumieć, że jakby co naprawdę jest potrzebne do szczęścia i nie musisz od razu żyć jak jakiś asceta, ale naprawdę da się żyć minimalistycznie i być tak samo szczęśliwym. Trzecia rzecz, zmiana perspektywy. Więc zanim podejmiesz decyzję o zatrzymaniu czegoś, wyobraź sobie, że musisz to kupić ponownie. I czy byłbyś skłonny zapłacić za to tyle, ile uważasz, że to jest teraz warte? I czwóreczka, eksperymentowanie z nowymi doświadczeniami. Im więcej nowych, wartościowych doświadczeń zbierzesz, tym mniej będziesz przywiązany do materialnych dóbr. Więc Anna postanowiła zastosować tę strategię, zaczęła od małych kroków, codziennie wybierała jedną rzecz, z którą się żegnała. Z czasem zauważyła, że każde rozstanie z niepotrzebnym przedmiotem przynosi jej ulgę i poczucie wolności, więc zaczęła więcej podróżować, poznawać nowych ludzi, rozwijać swoje umiejętności. Jej mieszkanie stało się przestrzenią, w której każdy przedmiot ma swoje miejsce i cel, a nie jest to takie wysypisko śmieci albo składowisko wspomnień. Więc pamiętaj, że pokonanie efektu posiadania to proces i to jest trudne i to wymaga czasu. Nawet ja temu efektowi podlegam, bo mam tu parę rzeczy w domu, które dziewczyna mi mówi, żebym wywalił, a ja czasami nie chcę tego zrobić. I wiadomo, staram się z tym walczyć, ale niektóre przedmioty po prostu są ważniejsze niż ci się wydaje, nie? Więc jakby efekt posiadania i pokonanie tego efektu jest proces, który wymaga czasu, cierpliwości i praktyki, ale korzyści są ogromne. I nie mówię, że musisz wywalać teraz wszystko, bo możesz po prostu w tym progresować, że nie wiem, teraz walisz jedną rzecz, za miesiąc dwie, później trzy, a nawet możesz progresować latami, jeżeli jesteś oporny. Na przykład w jednym roku wywalisz 3 rzeczy, w następnym 6 rzeczy i tak się tym jakoś bawić. Jakby każdy inaczej to będzie robił. Ja wiem, że ja na pewno sprogresowałem w tej dziedzinie i wiem, że na pewno teraz mam dużo mniej syfu i mniej takich zbędnych przedmiotów niż kiedyś, więc to jest najważniejsze, żeby po prostu progresować. Więc jakby efekt posiadania jest głęboko zakorzeniony w naszej psychice, ale świadomość jego istnienia daje nam moc do podejmowania lepszych, bardziej racjonalnych decyzji, więc nie pozwól, aby przywiązywanie do rzeczy materialnych jakby ograniczało twój rozwój, twoje szczęście, twoje życie. No, więc to by było na tyle. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.